Witam na kanale RepairBox. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób wymienić dysk twardy w serwerze N A S. Jest to urządzenie firmy Synology, model D S sto osiemnaście. Do wymiany oczywiście będziemy potrzebowali nowy dysk twardy. Ja zakupiłem czteroterabajtowy dysk firmy W D z serii RED. Są to dyski przeznaczone do serwerów N A S. No i będziemy potrzebowali zwykły śrubokręt krzyżyk do rozebrania urządzenia. Także zaczynamy. Z tyłu znajdują się dwie śruby mocujące obudowę. Należy je odkręcić. Po odkręceniu tych śrubek należy przesunąć obudowę. Zdejmujemy pokrywę i ukazuje nam się stary dysk twardy, który jest zamocowany na... O, może przesuniemy na bok. Który jest zamocowany na śrubkach po bokach. Należy je również wykręcić. Jest to mój prywatny serwer do użytku domowego, na którym przetrzymuję różne zdjęcia, filmiki, muzykę i różne dokumenty. Działa to jako chmura, w której przechowuję wszystkie swoje dane, które są potrzebne. A, tu jeszcze mam jedna śrubka została. Ok. Dysk mamy rozkręcony. Teraz delikatnie wysuwamy dysk i na jego miejsce montujemy nowy. Też przy montażu delikatnie wsuwamy i skręcamy z powrotem. Wymiana jest bardzo prosta, nie wymaga żadnych specjalistycznych narzędzi. Wystarczy zwykły śrubokręt krzyżyk no oraz chwilę czasu.
Ok, dysk mamy zamontowany. Teraz nakładamy z powrotem pokrywę obudowy i wkręcamy ostatnie dwie śrubki. Jak widać, było to bardzo proste, bardzo szybka wymiana dysku. I to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!